I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going up the country, baby, don't you wanna go? I'm going to some place where I've never been before. I'm going, I'm going where the water tastes like wine. I'm going where the water tastes like wine.
Przejechaliśmy dziś połowę drogi. Połowę drogi do Beneficio. Nie powiedzieliśmy do tej pory, gdzie jedziemy właściwie. <laughs> Mieliśmy powiedzieć.
Mieliśmy powiedzieć wcześniej, ale kamerka padła. Nie było czasu, żeby podładować po prostu. Plaża wciąga.
Dokładnie. Jedziemy do Beneficio. To jest taka hipisowska wioska, której nie ma na mapie. Jest w Hiszpanii, gdzieś nieopodal Granady. Góry Granady. No tak było napisane w internetach. Tak jedziemy, <laughs> trzeba jechać do Granady i tam się spytać, gdzie to jest.
O drogę.
Jest git, dojechaliśmy do Łoniowa, dwa stopy. <laughs> Jeden pięciokilometrowy, drugi dwudziesto. No i to lecimy sobie do Krakowa. Dzisiaj jeszcze pijemy piwko w Ostrawie. Hej. <laughs> Pierwszy cygański obóz rozbity.
To może tak. Kawka się robi. Kanapek jeszcze nie robimy, to coś skręcimy.
Tak. Wiktor, jak jest?
Jest cool. Przed chwilą gość nas złapał na stopach. <laughs> Czajcie? Dopiero co wysadzili nas. Jedni. Wysiadamy, idziemy sobie spokojnie, kierunek na Bielsko, Bielsko-Biała. I myślimy, usiądziemy sobie chwilę, odpoczniemy. A tu nie, nie da się odpocząć. Zajeżdża gość i się pyta, gdzie chcemy jechać. <laughs> No i nas przywiózł. <laughs>
Jest sroga lipa, ale nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. No na tej wylotówce nie złapiemy stopa. I idziemy na drugi koniec miasta. Znaczy idziemy. Może autobusem jakimś pojedziemy albo coś. Jeszcze Wiktor zgubił kartkę, debil, no.
No szkoda.
Biedny chłopak.
Dobry był, dzień dobry mówił.
Jest zajebiście! Jesteśmy na granicy i jeszcze dzisiaj będziemy pić piwo w Ostrawie. <laughs> Jest zajebiście. Dobra.
Dla chcącego nic trudnego.
To, to.
Elo.
Proste. Nigdy nie należy tracić nadziei. Yo! Pierwszy nocleg.
To trzeba to uczcić.
Trzeba tak być.
Jesteśmy zmęczeni,
Plan nie jest wykonany.
ale jesteśmy w Czechach.
No, a to już jakiś sukces. Jest ósma rano. Nawet się wyspaliśmy.
Na maksa. Za bardzo.
Jest taka lipa. Wypiliśmy za mało wódki.
I było zimno.
Było zimno w nocy. Wnioski są oczywiste, nie będziemy wspominać. <laughs> A teraz czekamy na słońce. Aż osuszy wszystko.
Wysuszy namiocik, zawijamy się.
Paruje, kurwa, to, to ta szybeczka. Oj, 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 oj. Tam ulica gdzieś w oddali. Nie wiem, czy to widać, ja nic nie widzę. A tutaj jest jakiś las. Albo coś innego. Myślałem, że jesteśmy jedynymi baranami na tej wyprawie, ale nie. Widać barana? Mam misję. Pogłaskać barana. Chodź, baranie. Pogłaskam cię. No baran chyba nie podejdzie, ja muszę do barana. Przynajmniej kozę pogłaskałem, jak nie barana. A może to jest młody baran? Baran jest pro. Chcieli nam pomóc, jak to w Czechach, ale się nie udało, bo nie mają nic na sprzedaj.
To chociaż poczęstowali.
No. Z Dekalipa nie możemy wyjechać z Ostrawy. Także nie dojedziemy dzisiaj do Wiednia, tylko do Brna i tam się przykimamy i też będzie zajebiście. Jo. Yy, dwie ole, <laughs> bo podobno. Ogólnie jesteśmy w Brnie pod, pod Tesco.
Nie macie ładowarki?
Mamy.
No to sobie podładują.
Ale nie mamy gdzie podłączyć.
No, mamy
<laughs>
To zaraz wsiądziecie do kogoś.
kemping, kemping mamy na Tesco.
Prosto.
No, złapaliśmy stopa do Wiednia. Yy, skąd? Skąd? Skąd jechaliśmy? Z Brna.
Z Brna.
Po zajebistej nocy. Z dziewczynami. Pozdro dziewczyny. <laughs> Yy, dwie Olki, tak. To było.
Wielki.
No. Widzicie te dredy? Jestem ich ojcem. Zrobiłem je od początku do końca. <laughs>
I ciągle o nie dbasz.
Od czasu do czasu.
Przyjechałem poprawić.
No jest git. Idziemy zaraz zwiedzać Wiedeń. Także będziemy robić jeszcze jakieś filmiki, et cetera. Pozdro.
No ja też.
Media Expert. Gówno w dupie.
I on jest raczej tam.
Wiedeń. Piękne miasto. Ale człowiek jest debil i mało wie. Bawimy się trochę w turystów. Oglądamy. Wszystko wygląda cudownie, majestatycznie. Po prostu to jest mekka dla ludzi, którzy interesują się kulturą, sztuką. No naprawdę wspaniałe. Można nacieszyć oko jak diabli. Kurde no. A teraz idziemy na Belweder. Będziemy tam robić nielegalne rzeczy.
Na kija.
<laughs> Ale się nauczę beatboxu przez tego tripa.
No ładnie kiwa.
Wałbrzych. Dupa z Belwederu. Zamknięte. Od dziesiątej do osiemnastej. Jutro to przyjdziemy. Proszę Państwa, cebula na Belwederze. Yeah. Jest zajebiście. Pani nas doprowadziła na wylotówkę do Linzu. To jest podobno tuż przed Salzburgiem. Poczęstowała nas takimi brzoskwinkami.
Mhm.
Dzisiaj Włochy. Mamy nadzieję.
Pokaż ładnie piesek.
Jesteśmy debilami. Łapaliśmy prawie dwie godziny stopa do... Gdzie? Do Linzu. No. Z, ze złego miejsca.
Niby ze złego, ale znaki są.
No znak jest niby, ale zatrzymał się chłop i powiedział, że to nie jest na Linz, to jest na Graz. To jedziemy na Graz, nie? Stop się sam łapie. Sam się łapie, na razie się nie chce złapać, ale się złapie. Wierzymy w to głęboko. Będzie zajebiście. Dzisiaj polecimy do Włoch, może jak się uda. <laughs> Jak się nie uda, to nie.
I też
<laughs> Też będzie. No, dobra, pozdro. W Austrii jest dużo Polaków. Patrzcie. <laughs> Siema.
Witamy, jesteśmy we Włoszech. <laughs>
Żartujemy, cały czas we Wiedniu. Którą godzinę, nie wiem.
Kolejną, następną.
Z, pią z piątą. Zatrzymała się jakaś, jakaś pani i dała nam ten, jakieś wafelki.
To gotowe.
Zajebiście. Włochy chyba sobie dzisiaj odpuścimy.
Pozdro, pozdro, pozdro z Wiednia. Peace, yo!
Szóstą godzinę nic, więc idziemy na autostradę. Może się coś uda złapać. Obyśmy nie dostali mandatu. Musielibyśmy wydać wszystkie nasze pieniądze.
Jest bardzo pozytywny akcent dzisiejszego dnia. Mianowicie <laughs> nie dostaliśmy mandatu na autostradzie. <laughs> Zostaliśmy grzecznie z niej wyproszeni.
Ale to nic. <laughs> Idziemy zaraz strzelać z łuku. Tam pani strzela, zapytamy się, czy możemy spróbować. Pewnie będziemy mogli. No. I tyle. Po ośmiu godzinach łapania stopa <laughs> wyjechaliśmy z Wiednia. Po prostu. Jakiś pan nas zabrał, chyba Rosjanin. Bardzo miły. Zrobiło mu się chyba nas żal, bo <laughs> widział nas już po południu, jak łapiemy. No. Ale do Grazu mamy transport. Graz jest w tym... Yy, no gdzie, kurwa? W, w, w Austrii. No.